Witajcie na kanale Alchemia Dusz, z tej strony Kasia. Zapraszam Was do nowego cyklu, który opieram na książce Eleny Danaan zatytułowanej A Gift from the Stars. W tym pierwszym odcinku zanurzymy się w niezwykłą historię życia Eleny, specjalistki od archeologii i druidyzmu, utrzymującej kontakt z istotami pozaziemskimi, która dzieli się osobistymi doświadczeniami porwań i spotkań z gwiazdami. Jeśli chcecie odkrywać ze mną sekrety kosmosu i starożytne prawdy, to subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwoneczek. Następne części już wkrótce. Elena Danaan przyszła na świat w skąpanej słońcem Marsylii, by z czasem osiąść na surowym, owianym wiatrami zachodnim wybrzeżu Irlandii. Jej życie rozwijało się jednocześnie na wielu płaszczyznach. Jako archeolog spędziła osiem lat intensywnych badań pod palącym słońcem Egiptu. Choć zawsze była świadoma swoich zdolności parapsychicznych, nigdy nie pozwoliła, by oderwały ją od rzeczywistości. Wykształcenie naukowe jako inżynier oraz lata pracy dla prestiżowego francuskiego Narodowego Centrum Badań Naukowych pozwalały jej pewnie stąpać po ziemi. Nauczyła się utrzymywać równowagę między tym, co widzialne, a tym, co ukryte. Od zawsze kierowała się jedną zasadą – wierzyć jedynie w swoje osobiste doświadczenia. Nigdy nie akceptowała narzucanych przekonań jako pewników. Dogmatyczne systemy budziły w niej odrazę. Choć wychowywała się w religijnym środowisku, już w wieku dziesięciu lat, kiedy zrozumiała, że świat można wyjaśnić nauką, stała się ateistką. Od najmłodszych lat wiedziała, że nikt nie ma prawa mówić jej, co ma myśleć, ani w co wierzyć. Ciekawość świata zawsze pchała ją do przodu, jej umysł pozostawał otwarty, ale jednocześnie potrafiła dostrzegać oszustwa. Przez całe życie dążyła do delikatnej równowagi między racjonalnością a otwartością na nieznane. Gdy miała dziewięć lat, jej życie zmieniło się na zawsze. Po raz pierwszy została porwana przez szarych kosmitów. To traumatyczne doświadczenie mogło ją złamać, jednak wydarzyło się coś nieoczekiwanego. W trakcie tego przerażającego incydentu została uratowana przez inny statek kosmiczny, którego załoga składała się z istot z różnych światów, przyjaznych, opiekuńczych i odmiennych. Od tamtego pamiętnego dnia niektóre z tych życzliwych istot stały się jej cichymi strażnikami, chroniąc ją z oddali.
Minęło wiele lat, zanim Elena Danaan była gotowa stawić czoła pełni swoich wspomnień. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku podjęła decyzję, która miała odmienić jej życie. Postanowiła spróbować hipnozy kwantowej, licząc na to, że uda jej się odzyskać brakujące fragmenty pamięci, które od lat pozostawały poza jej zasięgiem. Podczas sesji wydarzyło się coś niezwykłego. Przypomniała sobie szczegóły, które wcześniej były dla niej niedostępne. Kobieta zdawała sobie sprawę, że mówienie o takich doświadczeniach wymaga ogromnej odwagi. Otwierając swoje serce, narażała się na krytykę i niedowierzenie, co sprawiało, że czuła ból porównywalny do strzały w serce. Mimo to była pewna, że tylko ona zna prawdę. Wiedziała, że naprawdę to przeżyła, bo jej umysł i ciało pamiętały te wydarzenia, po prostu to czuła. W wyniku tych odkryć zrodził się pomysł na napisanie książki. Elena chciała pokazać, że nie jesteśmy sami. Istnieją życzliwe istoty z innych światów, które niestrudzenie się nami opiekują, ratują ludzi, walczą o nasze bezpieczeństwo i pracują nad rozmontowaniem planów ciemnych sił. W ciągu ostatniej dekady zmieniło się podejście do zjawisk paranormalnych. Ludzie stali się bardziej otwarci na dzielenie się swoimi doświadczeniami, co ułatwiają media społecznościowe oraz możliwość łatwego nagrywania i publikowania materiałów za pomocą telefonów komórkowych. Informacje są teraz natychmiastowo dostępne i udostępniane na całym świecie. Samo pojęcie paranormalne ewoluuje, dostosowując się do nowej definicji normalności. Osądzanie traci na znaczeniu, a granice normalności się rozszerzają, podczas gdy ludzkość wkracza w nowy paradygmat rzeczywistości. Już niewiele rzeczy potrafi zszokować. Kiedy okazuje się, że liczba osób uprowadzonych jest znacznie większa, strach ustępuje miejsca gniewowi i frustracji. Ta nikczemna działalność zawsze miała swoje znaczenie, ale teraz ludzie mają narzędzia i siłę, aby się wypowiedzieć. Coraz więcej osób ma odwagę mówić, a liczba zeznań rośnie wykładniczo wraz ze spadkiem strachu. Ludzie w czerni nie nadążają za tym zjawiskiem. Większość uprowadzeń przez kosmitów to traumatyczne doświadczenia, które pozostają w pamięci jako widmowe postacie przez całe życie. Przez wiele lat żyła w strachu, niosąc ze sobą skutki głęboko stłumionej traumy. Przerażające wspomnienia oraz silne zaprzeczenia blokowały wiele aspektów jej życia. Nie mogła o tym rozmawiać z różnych powodów. Głównie z powodu własnego zaprzeczenia, aby chronić swoje zdrowie psychiczne, a także z instynktu przetrwania w społeczeństwie o ograniczonych horyzontach i skłonności do osądzania.
Bardzo starała się przekonać samą siebie, że nigdy nie doświadczyła tego, co ją prześladowało. Gdyby to było prawdą, byłoby to nie do zniesienia. Próbowała zablokować w pamięci dowody medyczne i fizyczne, w tym kontakt z istotami pozaziemskimi. Mimo to zakrycie oczu dłonią nie sprawi, że potwór zniknie. Nadal jest obecny, ukryty w cieniu, pod łóżkiem, za zasłonami, na końcu ciemnego korytarza. Pewnego dnia trzeba po prostu odwrócić się i stawić mu czoła. Osoby uprowadzone przez kosmitów są okradane z części swojej pamięci i fragmentów własnego życia. Przybysze z gwiazd pojawiają się w nocy, by ukraść najbardziej intymne aspekty ludzkiego istnienia, naruszając ich prawa jedno po drugim. Wykorzystują swoich więźniów jako genetyczne króliki doświadczalne, kradnąc materiał reprodukcyjny i płyny ustrojowe, znakując ich jak bydło i wszczepiając urządzenia śledzące. Ofiary pozostają z przerażającym uczuciem, że zostały zgwałcone, zarówno w ciele, jak i w głębi duszy. Zabierają ludzkie dzieci w niewyobrażalnych celach, nigdy ich nie zwracając, a rządy, które powinny chronić swoich obywateli, współpracują z napastnikami, udostępniając podziemne obiekty i uczestnicząc w najbardziej haniebnych praktykach. Elena od najmłodszych lat widziała istoty i duchy niedostępne innym, posiadała dar jasnowictwa i doświadczała wizji wykraczających poza zwykłą percepcję. Te niezwykłe zdolności dziedziczyła po babci ze strony matki, również utalentowanym medium. Zamiast jednak wzbogacić jej życie, dary te skazały ją na samotność. Gdy tylko usiłowała podzielić się swoimi doświadczeniami z rówieśnikami, spotykała się z kpiną i prześladowaniami. Szybko zrozumiała, że jest inna niż pozostałe dzieci. Noc w noc spędzała godziny wpatrując się w niebo, aż do całkowitego wyczerpania, przyciągana nieodpartą siłą przez pas Oriona i Plejady. Za każdym razem, gdy jej wzrok wędrował ku tej gromadzie gwiazd, ogarniała ją głęboka, niewytłumaczalna nostalgia, uczucie osadzone gdzieś między sercem a duszą. Gwiazdy były tak odległe, a jednocześnie tajemniczo bliskie. Coś w nich ją fascynowało, hipnotyzowało i niemal obsesyjnie przyciągało, jakby łączyło ją z nimi pokrewieństwo wykraczające poza odległość kosmicznej przepaści. Nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego tak rozpaczliwie pragnęła tam być, dlaczego była przekonana, że ktoś tam w tej małej, lśniącej konstelacji myśli o niej. Tuż przed śmiercią babcia wyznała Elenie coś, o czym dziewczyna zdawała się zapominać lub czemu uporczywie zaprzeczała. Przez lata słyszała, jak wnuczka, najpierw jako dziecko, potem jako nastolatka, leżąc w łóżku, szepcze rozpaczliwe modlitwy w ciemności. Wiedziała, że okno w pokoju Eleny jest otwarte, bo pod drzwiami czuła zimny przeciąg. Zawsze te same słowa, noc po nocy.
Wróć, proszę, i zabierz mnie ze sobą do gwiazd. Dlaczego nie odpowiadasz? Tęsknię za tobą. Proszę wróć, zabierz mnie do domu. Te sny nawiedzały Elenę nieustannie, żywe, realne, nie do odróżnienia od jawy. Zawsze pojawiały się te same istoty, a wśród nich jeden wyróżniał się szczególnie. Wysoki blondyn w lśniącym niebieskim garniturze, o niezwykłych niebieskich oczach, nieco szerszych niż u zwykłego człowieka. Niezmiennie próbował się z nią skontaktować. Był tak piękny i promienny, przepełniony miłością, że przez lata Elena wierzyła, iż jest aniołem. Jego obecność towarzyszyła jej od najwcześniejszego dzieciństwa, a jego troska wydawała się bezgraniczna. Zawsze czuła do niego nieodparte przyciąganie, wiedząc instynktownie, że nie pochodzi z tego świata. Ale obok tych jasnych wspomnień istniały inne, traumatyczne obrazy instrumentów medycznych i przerażających, szarych istot o ogromnych, ciemnych, szklistych oczach. Tak, pamiętała je również. Urywkowe przebłyski koszmaru powracały w najmniej oczekiwanych momentach. Najgorsze były wizyty u dentysty. Gdy Elena leżała na fotelu i włączała się szybko obrotowa wiertarka, ogarniał ją irracjonalny strach. Hałas i kształt instrumentów budziły w jej mózgu echo alarmu. Niebezpieczeństwo, krzywda, ból. Jedynym sposobem, by podświadomość pozwoliła dentystom wykonać pracę, było przekonanie się, że nic złego się nie stanie. A żeby to osiągnąć, jej ciało pamiętało pewien rytuał. Musiała mocno skrzyżować nogi i zablokować kostki, tak aby nic nie mogło się między nie dostać. Tylko w tej pozycji mogła zaufać. Nie było w tym nic normalnego. Żaden logiczny powód nie tłumaczył, dlaczego wiertło dentystyczne wywoływało potrzebę blokowania nóg. Gdy piskliwy, wirujący kolec zbliżał się do jej twarzy, przed oczami nagle stawały przerażające stworzenia trzymające podobne chirurgiczne narzędzia. Świadome wspomnienia mogły zostać wymazane, ale układ nerwowy zachował ślad, szczególnie gdy ciało odbierało sygnał zagrożenia lub bólu. Najwcześniejsze wspomnienie Eleny związane z porwaniami pochodziło z wczesnego dzieciństwa. Pewnego wieczoru, gdy babcia czytała jej bajkę na dobranoc, Elena nagle zobaczyła małego szarego mężczyznę z dużą łysiną i wielkimi czarnymi oczami wyłaniającego się ze ściany za babcią. Gdy Elena rozpłakała się ze strachu, istota zniknęła, a na jej twarzy pojawił się dziwny wyraz, jakby przepraszający. Później, tej samej nocy, gdy dom pogrążył się w ciszy, Elena obudziła się ogarnięta przerażeniem. Niewidzialna siła unosiła jej ciało w powietrze.
Dziewczynka unosiła się nad łóżkiem, sparaliżowana, niezdolna wydobyć z gardła najmniejszego dźwięku. Jej małe ciało było całkowicie zdrętwiałe. Nagle pokój zalało oślepiające światło. Następnym wspomnieniem był już poranek. Elena opadła na łóżko i usłyszała babcię wchodzącą po schodach, przywołaną jej płaczem. Ile czasu minęło? Co wydarzyło się między momentem uniesienia nad łóżkiem a powrotem? To było absolutnie przerażające. Nie potrafiła jeszcze tego wyrazić słowami, więc traumatyczne doświadczenie popadło w zapomnienie. Przez całe życie Elena zapisywała swoje doświadczenia w zeszycie, uzupełniając je rysunkami. Niedawno odnalazła także swoją dziecięcą książeczkę zdrowia. W tamtych czasach nic nie było jeszcze skomputeryzowane. Zawierała odręczne notatki i pieczątki lekarza rodzinnego z dokładnymi datami. Jedna z nich wskazywała na kolejne wspomnienie porwania. Wielką, tajemniczą traumę, która przeniosła jej życie w nowy wymiar. Czerwiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Elena miała wtedy dziewięć lat. Tamtego wieczoru stała przy oknie swojej sypialni wraz z babcią i młodszą siostrą, obserwując księżyc. Nagle ujrzały coś niezwykłego. U F O unoszące się nad dachami okolicznych budynków, zbliżające się niebezpiecznie blisko. Miało kształt dysku z niewielkim wybrzuszeniem u dołu i kopułą u góry, świecąc intensywnym pomarańczowym światłem. Z niewytłumaczalnych powodów wszystkie trzy miały silne przeczucie, że statek je obserwuje. Elena uważała widok za niezwykle piękny i hipnotyzujący, choć nie miała pojęcia, czym to było. Babcia wyjaśniła, że to statek z innego świata, przybyły z bardzo odległego miejsca, tam w górze wśród gwiazd. Dla dziewczynki była to zupełnie nowa koncepcja i poczuła prawdziwe zdumienie. Babcia opowiedziała, że kiedy była młodą kobietą, widziała podobny obiekt schodzący z nieba. Nagle zerwał się wirujący wiatr, a ze statku spłynęła oślepiająco jasna wiązka światła. Obiekt miał taki sam kształt jak poprzedni, lecz nie świecił na pomarańczowo, wyglądał raczej na metaliczny, z wyraźnie widocznymi oknami. Kolejnym wspomnieniem było leżenie na ziemi z myślą, że miała atak i zemdlała. Nigdy nie odważyła się nikomu o tym powiedzieć. Najwyraźniej nie była pierwszym członkiem rodziny, który doświadczył takiego zjawiska. I oto były, patrząc i będąc obserwowane przez ten statek. Nagle obiekt zmienił barwę, świecąc jaśniej aż do niemal białego, po czym szybko powrócił do żółtego, pomarańczowego, ciemnoczerwonego.
Babcia powiedziała: o, spójrz, zmienia kolor, zaraz odleci. Miała rację. W mgnieniu oka statek wystrzelił w brutalnym zygzaku i zniknął w powietrzu. Następnego dnia w lokalnych gazetach ukazał się artykuł o obserwacjach U F O w okolicy. Dzięki późniejszym badaniom Elena odkryła, że ten obszar rzeczywiście przez długi czas był miejscem licznych obserwacji U F O. Dla niej jednak historia wcale się na tym nie kończyła. To był dopiero początek. Następnego ranka Elena obudziła się z przeszywającym bólem brzucha i nieprzyjemnym uczuciem wilgoci. Gdy zdjęła prześcieradło, krzyknęła z przerażenia. Pościel była poplamiona krwią, która sączyła się z jej brzucha. Wstała, drżąc na całym ciele i płacząc. Znalazła mamę w łazience. Kobieta zbladła na widok córki z nogami umazanymi krwią. Elena wybuchnęła płaczem, krzycząc w panice, że umiera. Miała zaledwie dziewięć lat. Nikt nie przypuszczał, że trzeba ją było przygotować na pierwszą miesiączkę, która wydawała się najbardziej logicznym wytłumaczeniem. Babcia płakała w kącie kuchni, cała drżąc, zasłaniając twarz dłońmi. Czy wiedziała coś więcej? A może odżyły w niej własne przeżycia, coś pogrzebanego głęboko w niewypowiedzianych wspomnieniach. Wezwano lekarza rodzinnego. Elena pamiętała, jak oglądał jej nadgarstki z wyraźnym zakłopotaniem na twarzy. Na wewnętrznej stronie każdego z nich widniał fioletowy trójkąt złożony z drobniutkich kropek, przypominających świeże nakłucia. Przyglądał im się długo, po czym stwierdził, że to prawdopodobnie różyczka. Wpisał tę diagnozę do książeczki zdrowia dziewczynki, dodając znak zapytania. Elena do dziś pamiętała jego zdezorientowane spojrzenie i matkę, która niecierpliwie oczekiwała wyjaśnienia. Każde wyjaśnienie było lepsze niż żadne. Ponieważ krwawienie z pochwy nie ustawało, Elena trafiła do szpitala na dwa miesiące. Podczas hospitalizacji lekarze sztucznie wywoływali u niej pierwszą miesiączkę. Każdy dotyk personelu medycznego wywoływał u niej krzyk. Od tamtej pory rozwinęła paniczny lęk przed dentystami, a w określonym miejscu czaszki zaczęły pojawiać się uporczywe bóle głowy. Przez kolejne miesiące przeszła szereg badań diagnostycznych i skanów, wszystkie bez rezultatu. Elena wyraźnie wyczuwała, że w jej czaszce znajduje się coś obcego, jednak ani wyniki badań, ani zdjęcia rentgenowskie niczego nie wykazywały. Wszyscy konsultowani specjaliści stali bezradni. Ból w tym miejscu towarzyszył jej do dziś. Nie mogła nawet przeczesać włosów w tym konkretnym punkcie. Teraz już wiedziała, tam właśnie tkwił obcy implant.
W tym samym roku, krótko po powrocie ze szpitala i odzyskaniu sił, Elena przeżyła kolejne niezwykłe doświadczenie, tym razem zupełnie innej natury. Pewnej nocy ocknęła się nagle, wyczuwając intensywną obecność w pokoju i ledwo słyszalny nieznany szum w powietrzu. Z sufitu wyłonił się jasny, niebieski snop światła. W tej samej chwili Elena poczuła, jak unosi się ponad własnym ciałem, otoczona czystym, błękitnym blaskiem. Wznosiła się przez konstrukcję budynku ku zachmurzonemu nocnemu niebu. Najbardziej niepokojące było to, że dziewczynka miała świadomość, iż jej fizyczne ciało wciąż spoczywa na łóżku. Podczas tej podróży widziała siebie jako przezroczystą istotę. Doświadczenie było jednocześnie fascynujące i przerażające. Jej ciało świeciło na krawędziach i wydawało się półprzezroczyste, choć gdy ściskała własne ramię, czuła jego fizyczność. Pod stopami pustka. Zdawało jej się, że po prostu kroczy po chmurach pod wspaniałym rozgwieżdżonym niebem. Nie czuła powietrza w płucach, mimo że oddychała. Delikatny wiatr muskał jej długie włosy. Wokół panowała głęboka cisza, dziwna, jakby miała uszy wypełnione watą. Widok przed sobą wywołał w niej zdumienie, ale nie strach. Stał tam metalowy statek kosmiczny w kształcie dysku. Wysoki mężczyzna ubrany w białe szaty pojawił się przed nią, schodząc po rampie statku. Był wspaniały i Elena w tamtej chwili pomyślała, że jest aniołem, mimo że nie miał skrzydeł. Miał bladą skórę, blond falowane włosy i niebieskie oczy, większe niż zwykle, z dziwnym metalicznym błyskiem. Jego obecność wywoływała głębokie poczucie bezpieczeństwa. Dziewczynka instynktownie wiedziała, że w jego pobliżu jest bezpieczna i nic złego jej się nie stanie. Wydawał jej się niezwykle znajomy, choć spotykała go jakby po raz pierwszy. Mężczyzna uśmiechnął się z piękną i pełną wdzięku delikatnością, po czym powiedział, że Elena musi przez określony czas żyć na ziemi, aby wypełnić pewną misję. Po wypowiedzeniu tych tajemniczych słów zaprowadził ją na skraj chmur, skąd mogła zobaczyć swoje rodzinne miasto z lotu ptaka. Ten widok ją przeraził, chwyciła go za talię i krzyknęła, że nie chce wracać. On jednak spojrzał na nią poważnie i delikatnie położył dłoń na jej czole. Fala ciepłej energii wylała się z jego ręki i pomimo oporu Eleny ogarnęły ją zawroty głowy. Szybko upadła do tyłu i wylądowała w swoim ciele jak w mokrej gąbce. To było jej pierwsze wspomnienie podróży astralnej i jego. Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, podczas wakacji z rodziną we francuskich Alpach, Elena obudziła się pewnej nocy na dźwięk mruczącego silnika dobiegającego sprzed domu. Przez żaluzję przenikało pulsujące, jasne światło, jakby z poziomej rampy zawieszonej w powietrzu.
Obudziły się również mama i babcia, równie przerażone. Znalazły dziewczynkę stojącą w środku kuchni, wpatrzoną w okno. W tym momencie snop pulsujących świateł uniósł się i nagle wystrzelił pionowo w górę. Mama pobiegła zadzwonić na policję. Babcia natomiast, spokojna i opanowana, podeszła do okna z tajemniczym uśmiechem, który próbowała ukryć. Sam fakt, że wydawała się tak niewzruszona, złagodził napięcie w ciele Eleny i uciszył pytanie dręczące jej umysł. Jak w ogóle znalazłam się w kuchni? Następnego ranka Elena obudziła się, słysząc z zewnątrz podekscytowane męskie głosy. Pobiegła do drzwi wejściowych i zobaczyła policyjny samochód zaparkowany przed domem oraz sąsiada rolnika, wyraźnie zirytowanego, rozmawiającego z funkcjonariuszami. Obok stał drugi pojazd, ciemno-niebieski sedan, zaparkowany przy polu pszenicy przylegającym do domu. Z werandy Elena dostrzegła kilku mężczyzn w różnych mundurach, najwyraźniej spoza lokalnej policji, którzy robili zdjęcia i dokonywali pomiarów na polu. Jego obwód został ogrodzony czerwono-białą taśmą zabezpieczającą. Gdy wszyscy wyszli, Elena pobiegła na spotkanie ze swoim przyjacielem Erikiem, synem rolnika, chłopcem w jej wieku. Powiedział jej, że jego ojciec jest wściekły, przekonany, że sąsiad celowo zniszczył ich uprawy nocą swoim traktorem, kierując się czystą nienawiścią. Oboje zgodnie uznali, że to absurdalne, nie tylko dlatego, że brzmiało to niedorzecznie, ale przede wszystkim dlatego, że oboje widzieli przez okna jasne, pulsujące światła unoszące się ku niebu. Postanowili więc potajemnie obejrzeć pole wbrew zakazom i ostrzeżeniom. Przekradli się pod taśmą ochronną i przedzierali przez pszenicę, która pod koniec sierpnia sięgała im niemal do głów. Zatrzymali się oszołomieni, gdy napotkali nieoczekiwaną polanę. Zboże zostało spłaszczone w kształt idealnego dysku, a każda łodyga leżała równo przy ziemi, układając się w precyzyjną spiralę. Stali w milczeniu przez kilka minut. Wszelkie słowa zamierały im w gardle, zanim zdołali wyrazić swoje emocje. Światła z poprzedniej nocy musiały pochodzić ze statku, który zstąpił z nieba. Byli tego pewni. Żadna ścieżka ani ślad po ciągniku nie prowadziły do idealnie spłaszczonego dysku w zbożu. W tej chwili przeszła przez nich wstrząsająca prawda, która na zawsze zmieniła ich postrzeganie rzeczywistości. Nie byli sami we wszechświecie. To nie był zwykły krąg w zbożu. To ślad lądowania U F O. Nagle odległe krzyki wyrwały ich z transu. Ojciec Erika zobaczył, jak wchodzą na pole i głośno zaprotestował. Policja zakazała wstępu do czasu przybycia techników, którzy mieli wykonać dokumentację fotograficzną. Z ciężkim sercem musieli się wycofać. Coś w tym śladzie przyciągało ich niewidzialną siłą, budząc niepojętą tęsknotę.
Zdawał się być czymś więcej niż tylko zgniecionym zbożem, jakby stanowił portal do innych światów. Statek z obcej planety wylądował tam zeszłej nocy, tak blisko, a jednocześnie nieosiągalnie daleko. Później, tego samego dnia, spotkali rówieśniczkę z sąsiedniej farmy. Była wyraźnie przestraszona. Dreszcze przebiegały przez jej ciało w miarę opowiadania. Ona również widziała lądujące U F O i wysokie, lśniące istoty wysiadające z pojazdu. Nie była jednak w stanie powiedzieć nic więcej. Strach skutecznie zapieczętował jej usta. Minęło kilka miesięcy. W kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Marsylii trzynastoletnia Elena przeżyła kolejne niezwykłe zdarzenie. Pewnej nocy nagle się ocknęła, siedząc na łóżku zwrócona twarzą do ściany. Była zlana potem, łapała oddech z trudem, a serce waliło jej jak młotem. Na ścianie ujrzała coś na kształt ekranu, na którym wyświetlały się obrazy obcego krajobrazu. Ludzie biegli w popłochu w stronę wzgórza, podczas gdy z nieba zstępowały czerwone, świecące statki, aby ich uratować. Wtedy na ścianie przed nią pojawiła się niezwykle wyraźna postać. Piękna kosmitka. Miała delikatną, jasną cerę, duże, szeroko rozstawione zielone oczy, różowe usta i proste blond włosy. Jej wyraz twarzy był bardzo poważny. Ubrana była w obcisły, lśniący niebieski kombinezon i złoty metaliczny pas, do którego przymocowane były małe urządzenia. Po tym doświadczeniu Elena nakreśliła portret istoty, jednak przez dziesiątki lat, aż do niedawna, nie była w stanie otworzyć zeszytu i spojrzeć na rysunek. Przerastał ją lęk. Instynktownie czuła, że samo spojrzenie otworzy drzwi, które wolałaby pozostawić zamknięte na zawsze. Kosmitka przemówiła do niej. Znajdź profesora Jenkinsa w Ohio. W tej samej chwili za postacią istoty Elena ujrzała wizję, jakby leciała nad wyludnionym krajobrazem z szeregiem budynków. Późniejsze poszukiwania wykazały, że była to strefa pięćdziesiąt jeden, która wcale nie leży w Ohio. Kobiecy, obcy głos nalegał: znajdź profesora Jenkinsa. Potem twarz istoty pojawiła się ponownie, tym razem z niezwykle stanowczym wyrazem, i natychmiast zgasła, jak wyłączony ekran telewizora. Dopiero niedawno, podczas poszukiwań dotyczących tej wizji, Elena odkryła, że w Ohio rzeczywiście znajduje się obiekt wojskowy znany z powiązań z istotami pozaziemskimi i U F O. Baza Wright-Patterson U S A F w Dayton. Co więcej, ta baza była połączona z incydentem w Roswell i ze strefą pięćdziesiąt jeden, a profesor Jenkins pracował tam właśnie wtedy, gdy Elena miała trzynaście lat. Mimo to nigdy nie zabrała się na odwagę, by się z nim skontaktować, choć z pewnością posiadał informacje, które mogły być dla niej kluczowe.
W czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku ten sam pomarańczowy obiekt U F O powrócił, unosząc się nad dachem domu. Elena wspominała, że wkrótce potem zamknęła się w sypialni, uklękła na dywanie i zaczęła przyklejać naklejki na mapę gwiazd. Ogarnęło ją dziwne, nieodparte przeczucie. Musiała to zrobić natychmiast, zanim wszystko zapomni. Nagle okno się otworzyło. Powiał wiatr, a w jej pamięci pojawiła się kolejna luka. Ocknęła się chwilę później na podłodze, wśród papierów rozrzuconych po całym pokoju, ogarniętą paraliżującym strachem. Pospiesznie złożyła mapę i schowała ją, postanawiając nigdy więcej na nią nie patrzeć. Miała przeczucie, że spojrzenie na nią sprowadziłoby na nich coś strasznego. Choć wspomnienie to było niezwykle niepokojące, dopiero niedawno, podczas sesji hipnozy, odkryła prawdę. Przebywała wówczas na pokładzie tego statku, gdzie pokazano jej holograficzny ekran przedstawiający pozycję zamieszkanych światów. Dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca tego odcinka. Jeśli materiał Was zaciekawił, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. To naprawdę pomaga w rozwoju kanału. Będzie mi też bardzo miło, jeśli udostępnicie ten odcinek dalej. Każda taka aktywność wspiera ten projekt i pomaga dotrzeć do nowych osób. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.